Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kontry. Hubert Bąk z tej strony, ze mną jest.
Lasuczita.
A naszymi gośćmi dzisiaj jest Bartolo
Cześć, siemanko.
oraz pan TikToker Irion. Iron, Iron, dobra.
Siemanko.
Dobrze, to może zaczniemy od Bartolo. Bartolo, powiedz mi, jesteś po nieudanej walce na Royal Division. Jak byś skomentował całą tą federację?
Dno i wodorosty.
Czemu?
A dlaczego tak twierdzisz?
Czemu?
Maty rozłożone na podłodze sklejone taśmą klejącą. To nie jest to, czego oczekiwałem. Wał przeciwpowodziowy wokół ringu. Olejnik, który nic nie ogarniał. No i hajsu do dziś nie ma.
Okej, a jakbyś miał spotkać Tomka Olejnika, głównego włodarza federacji, co byś mu powiedział?
Ja mu nie powiem, ja mu pokażę za parę dni.
Groźby?
Nie, ja nikomu nie grożę.
Co pokażesz?
A, okej.
Na co mnie stać?
Czyli rozumiem, jak byłaby taka propozycja, żebyś zawalczył na przykład z Tomkiem Olejnikiem w oktagonie, zgodziłbyś się?
Z chęcią. Zwłaszcza, że chodzi w mojej wadze gruba spieprzony.
Mhm. A ty, Irion, z kim ty byś chciał... A, kurwa. <laughs> Z kim ty chciałbyś zawalczyć na przykład?
Czyli ja miałem na Prime już celowany, był wygi czysty, no ale do tej walki nie doszło niestety na pierwszej edycji. No a tutaj miałem przeciwnika poznać dzisiaj.
Mhm.
A z kim byście chcieli zawalczyć ogólnie w przyszłości? No wy dwójkę odpowiedzcie po kolei.
No na pewno z Olejnikiem, to jest w pierwszej kolejności. No i mam jeszcze paru.
No to by była w sumie ciekawa walka, nie? No.
No i paru jeszcze takich innych kandydatów.
A mógłbyś nam zdradzić tych swoich kandydatów?
Młody Murański, bo kurwy nie lubię.
Młody Murański. A Jacek? Bo w sumie byłoby takie duo idealne.
To by mogło być ciekawe, ale
A może jeszcze trio pani Joanna dołączy, to już w ogóle, nie?
wiesz, Jacek wiecznie jest głodny i lubi gryźć, więc no u mnie jest trochę do zjedzenia.
A Lasik?
Na liście by zszedł.
Dobra, teraz Irion, poprawnie wymówiłem, tak?
No to ja w sumie już myślę, że dobra walka by była sportowa z Meduzą. Tak się powoli przymierzamy do tego. A jeżeli chodzi o takiego przeciwnika wymarzonego, no to myślę, że Marcin Mańczyński, bo no jest tak podobno wagowo i wzrostowo.
A powiedz mi, co głównie prowadzisz w social mediach swoich?
Tak jakby daję radę ludziom, staram się ich podnieść na duchu, taki content.
A na czym działaś? Na TikToku, na YouTubie?
TikTok, Instagram i YouTube to jedno z trzech.
Aha, a ty?
Działałem długo na TikToku, póki nie dostałem bana. Potem, znaczy w sumie w międzyczasie też YouTube, no i Instagram.
A. Ja cały czas dostaję bany, jakoś daję radę.
A właśnie, powiedzcie tutaj, panowie, co sądzicie tutaj właśnie o polityce TikToka? Właśnie czemu banuje te konta i jak to w ogóle ten cały, cały system działa, nie?
Ogólnie to jest pojebane, bo ja dostałem bana za to, że pokazałem swoje prawo jazdy pod lampą UV, bo tam są znaki wodne i pewnie za to dostałem bana, więc to jest przyjebane.
No, bo nie można pokazywać tych danych i tak dalej. Mi usunęli za to, że pokazałam swój dowód, nie? Na live'ie.
O, straszne.
No. No mam.
Ty masz dowód w ogóle?
No mam. Mam dowód, bo jeździłam za granicę, to mam.
A, dobra, dobra.
No.
No właśnie też sobie zadałem to pytanie, nie? <laughs> Dobra. A powiedzcie mi, jakby Royal Division zaproponowało tobie ponowny kontrakt na walkę na drugiej edycji, zgodziłbyś się?
Wiesz co, nie zgodziłbym się z tego względu, że oni finansowo nawet nie dają rady. I lepiej, jestem ciekaw, na kogo będzie organizowana Royal Division 2, jak główny właściciel tydzień temu zamknął swoją działalność gospodarczą i jakoś nie widziałem, żeby cokolwiek nowego się pojawiło, jeśli chodzi o Royal.
A powiedz mi, jak to wszystko wyglądało? Przyjechaliście na miejsce, zrezygnowałeś, okej. Czy otrzymałeś jakieś wynagrodzenie za hotel, jedzenie, cokolwiek?
Znaczy wiesz co, ja miałem o tyle dobrą sytuację, że jestem z Wrocławia, więc ja byłem 2 kilometry od tego miejsca, ale z tego co wiem, to nikt nie dostał żadnego siana, nawet graficy, nawet ci, co zawalczyli, nie dostali nic.
A powiedz mi, bo z moich informacji też, których ja wiem, szykują się pozwy. Czy ty w takich pozwach będziesz uczestniczył?
Znaczy wiesz co, na początku chciałem, tak, ale teraz sam po prostu nie wiem, nie? Bo fakt, chciałbym się troszkę zemścić na organizatorach za to, jak nas potraktowali, ale czy to jest gra warta świeczki?
Ja bym zrobiła dramę na całą Polskę, jak zwykle.
Gówno się nie tyka. Irion, a ty powiedz, co sądzisz o takim właśnie zachowaniu?
Czyli ja oglądałem tam jakieś szoty, urywki, uważam, że to bardzo było nieprofesjonalne. Jeżeli ktoś podejmuje się jednak tych gali, takich różnych eventów, no to powinien to zrobić bezpiecznie dla zawodników, no a tam jednak nie było bezpiecznie.
A co jest dla ciebie taką właśnie dobrą galą? Bo jak powiedziałeś, że Royal Division było złe, niebezpieczne, to jaka jest dla ciebie dobra gala?
Dobra, no to zaczynamy pewnie, no Fame jest numerem 1, pod Fame'em jest High League, podobno tak jest też zasięgowo, no i jest trójka Prime, no ale Prime teraz tak jakby zaskakuje bardzo nazwiskami, muzykami, to ta dwójka będzie po prostu przepotężna, no, w porównaniu do jedynki.
Mhm. Ja mam takie pytanie do Bartolo, tylko reżyserka musi mi potwierdzić, czy mogę zadać to, o czym pisaliśmy. Bartolo, powiedz mi, pod twoim ostatnim postem jest 2000 polubień. Jako że prowadzę śledztwa na taki temat, kto kupuje obserwacje, lajki, sprawdziłem to i to są kupione polubienia. Nie wiem, czy ty je kupowałeś. Możesz się wypowiedzieć teraz na ten temat.
To jest kupiony pakiet obserwacji z lajkami.
Według ciebie to jest dobre kupować tak lajki i obserwujących?
Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
A dlaczego tak? Bo to jest niezrozumiałe według mnie, chyba według ciebie też tak kupowanie obserwujących lajków.
No, ja zawsze wszystko odrabiałam i tak dalej. No mam 100 tysięcy obserwujących, mimo że jestem w chuj znana na TikToku, nie? Więc no.
Czyli dla ciebie to nie jest nic złego, że to są taki pakiet.
Wiesz co, nawet gwiazdy fejmu kupują sobie obserwatorów.
Ale to jest właśnie, według mnie to pokazuje takie coś, że nie masz tych prawdziwych fanów, tylko to jest tak naprawdę liczba, nie? Bo to nie świadczy o zaangażowaniu, tylko o liczbie, która nic nie znaczy, nie?
No i właśnie tu byś się zdziwił, bo to znaczy. Bo niektórzy zobaczą liczby, tak?
A co to znaczy?
Masz 40 koła na przykład na Insta, a ktoś nie patrzy, jaki masz zasięg relacji, tak? I przez to masz na przykład już pierwsze współpracę.
Mi się zdaje, że w tych czasach marki na pewno patrzą na to, czy to są fałszywe lajki.
Nie wszystkie.
Czyli to nie ma znaczenia dla ciebie, tak?
Nie.
A jakie na przykład?
Ale co jakie?
No marki patrzą.
A tego to ja nie wiem. Wiesz, nie testowałem.
A nie boisz się, że na przykład Instagram ci usunie konto, jeżeli to sprawdzi, że to są kupione obserwacje i lajki?
Założę nowe.
I znowu kupisz.
I znowu kupisz?
I znowu kupię.
Kurwa.
<laughs> Stać mnie.
Ja pierdolę.
No widać, że cię stać po okularach na przykład, po butach, no.
Dobra.
Okulary podróby, sorry.
A, no to dobrze, że się przyznałeś przynajmniej. No. A czy kolega obok też, partner też kupuje obserwacje, lajki?
Ja takich rzeczy nie robię od samego początku.
No i dobrze.
I jaką masz opinię na temat kupowania obserwujących i lajków?
Wiedziałem. Znaczy, no ja uważam, że to... Znaczy, no niektórzy, na przykład, podam parę przykładów, nie będę tutaj nazwiskami mówił, no ale im mają więcej tych obserwacji, to jednak są bardziej zauważalni. Niektórzy się dają jednak w tą pułapkę złapać, no ale jak ktoś jest mądry i umie to dobrze prześledzić, no to tak jak ty powiedziałeś.
Czyli w skrócie nie szanujesz takiego zachowania.
Znaczy to nie chodzi tutaj o szacunek czy o coś, bo to szacunkiem raczej bym tego nie nazwał. Bardziej mi chodzi o to, że no lepiej samemu dążyć do wszystkiego niż iść na skróty. Przynajmniej ja tak uważam.
Znaczy jeszcze to wygląda tak, zauważyłem też tą zależność, że jak sobie kupiłem obserwację, tak, to też mi dochodzą osoby, które na przykład wcześniej mnie nie widziały, bo też ludzie widzą liczbę, tak, widzą, że to jest osoba, która zasłynie z czegoś albo już zasłynęła, tak, nie wiedzą, skąd są te liczby i oni sami zaobserwują, tak. Tak samo na przykład ty, Lasuczita, jak miałaś swoje boom.
<laughs> Co miałam?
Znaczy w sumie Lasuczita była zauważona z tego powodu, że były o niej pisane artykuły, i inni influencerzy o niej mówili.
Ja wiem. O mnie też były, a o mnie nie słyszałeś.
Ja słyszałem oczywiście.
No ale ja tam ja się wybiłam na czymś, no ale jestem cały czas wybita, no nie? Jakby mam 100 tysięcy obserwujących, ale cały czas to odrabiam i mi cały czas konta banują. I no. Więc no.
A co chcielibyście powiedzieć na sam koniec do naszych widzów?
Zostawcie obserwację na Instagramie.
Tylko tą prawdziwą, nie?
U mnie też.
No i umiem to samo.
Dobrze, to dziękujemy Państwu. Dziękujemy Państwu za obejrzenie tego odcinka. Była ze mną Lasuczita.
No. Do zobaczenia w następnym odcinku.